Ale sobie tu urządziłeś świat. Teraz odpadnie.
Poślady z tytanu. <laughs> Jak on śmiesznie biegnie. <laughs> Co ci twórcy brali, ej?
Hej, zawsze wygrywa, frajerze.
Żyćko, elegancko.
Ale ci łatwo maltretować.
Bam. Chodź tu P3. Aj, on też uderzył i co?
Podobało ci się, co?
Jeszcze raz. To chyba tak nie ma znaczenia. Jedyne znaczenie ma to, że mamy życia.
Cenna nagroda.
A psa.
Tabor, tabor, nie działa.
Nie przypuszczałem, że będziemy grać gąsiorem.
Ty dostałeś balona, a ja sobie wziąłem czekolady. Hehe. Uciekaj, nie czajek.
Uff. P3.
Mój skarb.
Gdzie jesteś, paruwo? Daj się ciabnąć w tupsko. <laughs> Eskadra gąsiorów już za niego poluje.
Gęś zawsze wygrywa, frajerze. Dołączysz do nas, wojowniku.
Yes, sir.
Tańczyłeś kiedyś z diabłem w bladym świetle księżyca, Sierioża?
Au.
Cię?
Zajść go.
Zacząłem sporo przeklinać. Można powiedzieć, że
<laughs> Można powiedzieć, że w chuj. <laughs> Gąsior.
kiedyś zostaniesz głównym gąsiorem. Nie dam się tak łatwo.
Ej, no nacisnąłem skok.
Prosisz się o więcej?
P3, zamknij mordę.
Ja tu mam szczęście.
I w dupsko. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj.
Weź się w garść, Siergiej!
Sergiej, idziesz na dno. Czy tego chcesz, czy nie chcesz?
Jest nas coraz więcej.
Hell yeah, brother. Serio, od samego końca? Początku?
Biedny ptaszek.
Wow!
Nie zbliżaj się.
Sterowanie tym gąsiorem podczas ślizgu to jest... <laughs>
Moralny bankrut.
Dopiero się rozkręcę.
Raz reaguje delikatnie, raz reaguje za mocno. What the fuck?
Jest nas coraz... Kopiesz własne...
Kurwa. Dawaj go, kurwa.
Ale ci łapy maltretować.
Ale to było pojebane. <laughs> I mega niedopracowane.
Dokąd się wybierasz, gównożerco?
Patron
W końcu się policzymy, panie Gąsior.
Pióra będą latały wszędzie.
Dodatkowa scena.
Skąd się wziąłeś w mojej głowie?
Jestem która trafią i
Won!
Sezon na gęsi w pełni!
zatopią.
Rozwal je, serdeńko!
A.
No, zmierz się z tym.
Dlaczego? Dlaczego to akurat gęś?
<laughs> Ja nie wiem.
Pójść te przyszli, namiot.
To chyba inwazja gęsi!
Wkurzyłeś? Jesteś gęsiem, bić się przede mną trzy, ale ci łatwo maltretować.
Nie masz tu władzy, zasrańcu!
No, seniorze, tutaj już mi się nie wywiniesz.
Ależ z nich gaduły!
No więc, mogę tu zrobić odpierdół.
Ta, mega gaduła.
Szkoda już do bani, gdzieś tu dobry moment. Każdy stado gęsi ma własny czas. Już po tobie.
Si, si, senior.
Pamiętaj o oddechu. To najważniejsze, nie? Nie dobrze. O niebie ręka gęsi boli, nareszcie
Zaciorna cholera!
Koniec, Gąsior pokonany. Uff. Mamy iść tam. Ja chcę iść tam. Grzybowe królestwo. Gruba impreza widzę. No dobra, zobaczmy.
Trzymaj się, Katia, dobrze? Poradzimy sobie.
A teraz pierścienie.
Ha! Ciekawe zakończenie. Czyli wyszliśmy z Limbo. Ta robolaska, ta Katia, nie wiemy, czy żyje, czy nie. Tego się dowiemy może w kolejnym DLC. Mnie osobiście, tak jak w przypadku pierwszego DLC, nie podoba mi się ta swego rodzaju powtarzalność, że kilka razy musieliśmy walczyć z tym ciasteczkowym potworem, kilka razy powtarzaliśmy te różnego rodzaju wyzwania z tą taką, nie wiem, strefą, co trzeba było w niej siedzieć. Natomiast wszystkie inne zjeżdżalnie, skakanie i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę było bardzo fajne, przyjemne. I jeszcze trzeba wspomnieć o muzyce, która tutaj również jest totalnie inna, aczkolwiek jeżeli chodzi o potyczki, to wiadomo, mamy te klasyczne rytmy, do których nas Atomic Heart przyzwyczaiło. Tutaj również pod względem muzyki jest naprawdę, naprawdę dobrze, czapki z głów. Tak czy inaczej, jak dla mnie nawet spoko i tak szczerze, tak z ręką na sercu, te wszystkie elementy z tymi zjeżdżalniami i tak dalej, i tak dalej mi się bardziej podobały niż rąbanie tych samych w kółko robotów w DLC pierwszym. Tutaj ten powiew świeżości naprawdę zrobił robotę. Także wnioskuję, że DLC numer 3 będzie również czymś innym niż DLC 2 i DLC 1. I na tą chwilę ode mnie to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Wy natomiast dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym DLC, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało. Standardowo komentarze są dla was. A jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę, zostawcie suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić filmów z DLC numer 3 do Atomic Heart. Tymczasem ja się zawijam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, peace yo!